Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w Wymarzonej T V. Dzisiaj będzie temat szczęścia. Tak wymarzonego przez wszystkich. Wszyscy o tym myślą, pragną tego szczęścia. Ale czym jest to szczęście? Gdzie ono jest? Jak je złapać? I co najważniejsze, jak je utrzymać na dłużej? Czy jesteś szczęśliwy? Czy umiesz cieszyć się z małych rzeczy? Ja nazywam się Izabela Prałat. Jestem konsultantem totalnej biologii, duchowym uzdrowicielem, czyli pracuję za pomocą energii, jak również wspomagam osoby, które się do mnie zgłaszają za pomocą specjalnych małych kółeczek, po to, żeby im pomóc w zdrowieniu. Również dla tych, którzy chcą po prostu żyć dłużej. Dzisiaj temat szczęścia. Dlaczego? Dlatego, że cały maj w Wymarzonej T V właśnie jest o szczęściu. Na początku zadałam pytanie, czy jesteś szczęśliwy, czy umiesz cieszyć się małymi rzeczami? Zastanów się przez chwilę. Nie dawaj odpowiedzi, tylko poczuj to. Poczuj w sercu. Może zastanów się, kiedy ostatni raz tak naprawdę byłeś szczęśliwy. Jeżeli nic ci nie przychodzi do głowy w tym momencie, to kolejne pytanie, czy ty pozwalasz sobie na szczęście? A może masz programy zapisane w swojej głowie? Nie możesz być szczęśliwy, bo mama jest nieszczęśliwa. Nie możesz być szczęśliwy, bo ktoś umarł. Nie możesz teraz być szczęśliwy, bo nie ma pieniędzy. Nie możesz być szczęśliwy, bo nie masz pracy.
To wielka sztuka umieć dawać sobie szczęście, a później innym, ale to jest również wielka sztuka, żeby cieszyć się właśnie z tych małych rzeczy i wzmacniać je. Jak to robić? Powiem pod koniec. Dam cztery, moim zdaniem, fundamenty, które pozwolą Ci nie tylko zobaczyć Twoje szczęście każdego dnia, ale wzmocnić je i utrzymywać na dłużej. Zacznę od cytatu. Cytat oczywiście nie jest niczym nowym dla osób, które znają autora. Michel Csikszentmihalyi. Szczęście nie jest czymś, co się wydarza. Nie jest wynikiem uśmiechu losu ani dziełem przypadku. Nie można go kupić za pieniądze, uzyskać dzięki władzy. Nie należy do wydarzeń zewnętrznych, a raczej do naszej ich interpretacji. Szczęście jest stanem, do którego należy się przygotować, a gdy się go osiągnie, trzeba go starannie kultywować. Każdy z nas musi bronić własnego szczęścia. Ludzie, którzy posiadają umiejętność kontrolowania wewnętrznych doświadczeń, będą w stanie sami decydować o jakości swojego życia, a to jest stanem najwyższym szczęściu, jaki możemy osiągnąć. I tyle od autora. To przepis na całe życie, tu i teraz. Wypróbuj i daj znać innym. Może ktoś właśnie teraz go potrzebuje. Teraz kilka słów ode mnie. Nie będzie długo, bo to tylko wstęp do tego, o czym będę mówiła w kolejnych odcinkach w ciągu tego miesiąca. Więc przyciągamy to, nie o czym myślimy, nie czego pragniemy, ale to, kim jesteśmy, kim widzimy się w lustrze każdego dnia. Hmm. Jakiego rodzaju lustro używasz, to już właściwie nie ma znaczenia, o ile nie jest popękane. <laughs> Ale kogo ty widzisz codziennie w swoim lustrze?
Czy jest to osoba zadowolona? Czy jest to osoba energiczna, pełna życia, zdrowa, uśmiechnięta? Czy widzisz inny obraz? Pamiętaj, ten obraz zawsze można zmienić. Pragnienie bycia szczęśliwym nie jest tylko twoje. Wielu ludzi tak ma, ale wielu również nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że faktycznie są szczęśliwi, a jeszcze więcej uważa, że niestety całe życie będzie pod górkę. Ale teraz chciałabym Cię zaprosić do tego, żebyś zrobił ze mną krótki test. Jak mnie oglądasz, jak mnie słuchasz, to oczywiście wiesz, że ja jestem od praktyki i niezbyt dużo mówię, a jak już mówię, to robimy ćwiczenia, zadania i testujemy. Więc zróbmy dzisiaj test. Test Twojego szczęścia. Kiedy w tym momencie zamkniesz oczy i nie myśląc o niczym, odpowiesz sobie na pytanie: jestem szczęśliwy w skali od jeden do dziesięciu, wpisz. Nie zastanawiaj się, po prostu wpisz. Odłóż kartkę, czy po prostu pamiętaj w myślach to, co zapisałeś i zastanów się, dlaczego napisałeś właśnie tyle. Dlaczego nie mniej? Jeżeli nie mniej, to oznacza, że gdzieś jednak dostrzegłeś swoje szczęście. A to znaczy, że nie jest tak źle, a może być bardzo dobrze. <laughs> Wręcz powiedziałabym, jest już bardzo dobrze. Jeżeli tylko napisałeś powyżej zera, to jest już bardzo dobrze. Jeżeli napisałeś coś powyżej zera, to oznacza, że dostrzegłeś ten moment szczęścia w sobie. Ten moment w swoim całym życiu dotychczasowym, gdzie faktycznie odczuwałeś to szczęście. Kiedy to było? Co to był za moment, który spowodował, że w tym krótkim teście zapisałeś więcej niż zero?
Nieważne, czy to było pięć, czy osiem, czy siedem, czy sześć. Ważne, że jest więcej niż zero. Co to było? Co to takiego? Miałam ostatnio okazję rozmawiać z moją klientką, która opowiadała mi, że po czasie tam pracy ze mną zaczęła zauważać różne rzeczy, zmiany w swoim życiu i napisała mi tytuł książki. Nie przytoczę jej teraz, żeby nie przekręcić, ale na tej książce był obrazek. Obrazek kwiatka. A na kwiatku siedział motyl. I mówi, że patrząc, widząc to, doznała szczęścia. Zobaczyła siebie jako motyla, który gdzieś tam będzie leciał, chociaż jest na chwilę, szybko umrze, szybko odejdzie. To ona poczuła się właśnie jak ten motyl. Mówi, ogarnęło mnie takie szczęście, tyle radości miałam w sobie, że nie wiedziałam, co dalej mam z tym zrobić. Tak bardzo mnie to przepełniło, że cały dzień yy, uśmiechałam się i wszyscy się dziwili, co się takiego wydarzyło. No i mówi, nie wiedziałam, co z tym zrobić, więc mówię tobie, żebyś mi powiedziała, co dalej. No i to jest podpowiedź właśnie a, dla niej również, co zrobić z tym szczęściem, <laughs> jak je utrzymać, jak je podnosić dalej. To super, że tak w jej przypadku było. Ale czy tylko ona może takich rzeczy doświadczać? Nie. Oczywiście, że nie. Będę o tym mówiła, jak dalej to kultywować pod koniec. Natomiast teraz ty zastanów się, w którym momencie swojego życia byłeś szczęśliwy. Wiele osób mówi, że pieniądze szczęścia nie dają, ale tylko tych, co ich nie mają. Jak to jest u ciebie? Czy uważasz, że pieniądze dają szczęście, czy też może nie? Czy ty już wiesz, że możesz być szczęśliwy i bez pieniędzy, albo przez bez tych wielkich pieniędzy? Czy ty zdajesz sobie sprawę, że możesz osiągać szczęście i je utrzymywać, a dzięki temu budować szczęście każdego dnia mocniej?
Czy raczej nie? Skoro zrobiłeś test, to znaczy, że zacząłeś sobie uświadamiać rzeczy, które w Twoim życiu spowodowały, że poczułeś to szczęście. Skoro zrobiłeś test, to już wiesz, że miałeś, masz te momenty w swoim życiu, kiedy budujesz szczęście. I tak się teraz zastanawiam, czy kiedyś doceniłeś to szczęście? Czy pozwoliłeś sobie na to, żeby być szczęśliwym na dłużej? A może masz takie przekonanie, być może, że hmm, przekonanie jest już od dawna, nie warto pokazywać szczęścia innym, żeby nie zapeszyć. Być może, że masz zupełnie inne przekonanie. Natomiast odwrotnością szczęścia jest smutek. Jeżeli ty nie pozwalasz sobie na to szczęście, jeżeli nie okazujesz tego szczęścia, tylko dusisz je w sobie, bo nie można, no to uważaj, bo jak będziesz pokazywał smutek, to może się okazać, że utkwisz w tym smutku. I teraz powiem o takich siedmiu cechach, które sprzyjają osiągnięciu szczęścia. Oczywiście to nie są cechy, które ja wymyśliłam. To są cechy, które hmm, rzeczy, nie wiem, właściwie cechy, rzeczy, które zostały opracowane przez y, Uniwersytet S W P S. No, jedną z najważniejszych rzeczy, podstawowych rzeczy, które mówimy, że dają nam szczęście, to jest, i wszyscy powinniście powiedzieć, miłość. <laughs> Tak, kto z Was nie był jeszcze zakochany, to bardzo polecam. Ten, to uczucie szczęścia, miłości, dłuższej miłości, tak? Kiedy czekamy na tą osobę, kiedy jesteśmy podekscytowani, to już nam daje szczęście, bo ona właśnie zadzwoni, bo za chwilę przyjdzie, to te emocje właśnie budują w nas szczęście. Takie wspólne bycie, szukanie mm, pozytywnych rzeczy razem, które robimy, to buduje właśnie szczęście. Kolejną rzeczą jest oczywiście Wdzięczność, czyli szczęście odczuwamy, gdy jesteśmy świadomi nie tych złych rzeczy, lecz tych dobrych. I kiedy jesteśmy za nie właśnie wdzięczni, czy to rano, czy wieczorem, czy nawet w trakcie, kiedy właśnie to się wydarza, już czujemy tą wdzięczność, czyli tą radość w sobie, to wzbudzamy to jeszcze bardziej. I kolejna rzecz, która pomaga nam dochodzić do tego szczęścia, to nadzieja. Ach, czasami słyszę nadzieja matką głupich, zwłaszcza u tych moich klientów, którzy są już po wielu różnych przejściach, terapiach, czy chodzą od lekarza do lekarza i nic im tam nie pomaga i tracą nadzieję. To właśnie u nich takie słowa często słyszę. A tak naprawdę ta nadzieja, ta iskierka, którą trzymamy w sobie, którą jeszcze jesteśmy, daje nam już to szczęście. Czy zauważyłeś, że to trzymanie nadziei w sobie daje ci tą resztkę szczęścia? To niekoniecznie musi być resztka, ale to jest realizowanie określonego planu. Czyli idziesz na przykład do choćby takiego terapeuty i masz tą nadzieję, masz tą nadzieję w sobie, że tak już teraz to na pewno ci pomoże. Tak na pewno już teraz wyjdziesz z tego. To jest właśnie ta nadzieja. Co jeszcze? Ciekawość. Oczywiście y, interesujemy się wieloma rzeczami, a w czasach tego, kiedy social media szaleją, to coraz mniej osób słucha tego, co mówi inna osoba. Coraz mniej się czyta, a coraz więcej tylko scrolluje się obrazki. Ale ciekawość, rozbudzenie ciekawości w sobie spowoduje, że ten cel Twojego życia właśnie spowoduje to jeszcze większe odczucie szczęścia. Jak to by nie mówić, to szczęście Kiedy masz tą ciekawość w sobie, to to szczęście jest większe. Daje ci emocjonalnie rozwój, bo ta ciekawość pobudza. Idźmy dalej. Entuzjazm. Oczywiście ma istotny wpływ na jakość naszego życia, jednak czy patrzenie w przyszłość to dobre? Tak. Ale czy wybieganie w przyszłość jest dobrą rzeczą? Niekoniecznie. Daleko w przyszłość nie patrzymy. Raczej, to moje doświadczenie oczywiście, raczej patrzymy w krótszą przyszłość typu jutro, pojutrze, miesiąc. I ten entuzjazm tego, co ma się wydarzyć, co będzie, na przykład mam się spotkać w dniu jutrzejszym ze swoim przyjacielem i jestem rozentuzjazmowana, dlatego że będziemy nagrywać. Um, no właśnie, <laughs> szczerze mówiąc, nie wiem. I to, ta ciekawość, o której wcześniej wspomniałam, nakręca mnie jeszcze bardziej. Ten entuzjazm, że się spotkamy i zrobimy znowu coś razem, daje mi właśnie tą radość, czyli daje mi pogrubioną, pogrubione, pogrubiona radość, czyli pogrubione szczęście. Tak bym to określiła. Um, ten entuzjazm to bycie w dobrym humorze i w radości. To mówiąc, mam na myśli o grubości tej, tego szczęścia. Kolejną rzeczą oczywiście jest mądrość, czyli rozsądek i otwartość umysłu pomoże nam e, wnikliwiej rozważać rzeczy i badać różne e, stany w naszym życiu. Z mądrością możemy również rozwijać swoje pasje, rozwijać swoją wiedzę, poszerzać horyzonty. Ta mądrość naszego umysłu powoduje to, że kiedy dowiadujemy się czegoś, uczymy się, no właśnie, tutaj to słowo nauka pewnie wielu z Was będzie się kojarzyło niezbyt dobrze ze względu na to, że czasami podstawówka zwłaszcza to było przymuszanie do nauki, więc może Wam nie kojarzyć się ze szczęściem. Mi mądrość, czyli zdobywanie wiedzy, powoduje to, że ja jestem po prostu szczęśliwa. I kolejna rzecz, o której y, mówiłam już y, Czyli uważność, bycie w uważności. Nawet w poprzednim miesiącu podawałam Wam ćwiczenia na to, jak zrobić tą uważność. To była jedna minuta w ciągu dnia. Odsyłam do filmiku sprzed miesiąca. Uważność, czyli skupienie się na sobie, na własnych uczuciach, na przeżywaniu i no, wyciąganiu odpowiednich lekcji ze spraw, które właśnie się dzieją, wydarzają, widzimy, które spostrzegamy nie tylko w całym naszym życiu, ale w danym momencie. Ta świadomość, ta, ta świadomość jest taką motywacją, że ja widzę swoje dzisiejsze, dotychczasowe życie i ta uważność dobrze zrealizowana powoduje, że zauważam, jak było kiedyś, kiedy były te gorsze stany. I to jeżeli chodzi o to, co przedstawia Uniwersytet S W P S i to, jak ja rozumiem tych siedem rzeczy, które powodują, że jesteśmy szczęśliwi. Ludzie myślą, że za pieniądze można kupić szczęście. Wspomniałam o tym wcześniej. A jak ty myślisz? Proszę, napisz w komentarzu, co ty byś kupił za pieniądze. Nie chodzi mi o to, żebyś napisał, czy pieniądze dają szczęście, ale chodzi mi o to, żebyś napisał, co byś kupił za pieniądze. Co twoim zdaniem by dało ci to właśnie szczęście. No i teraz oczywiście przechodzimy do tej najważniejszej w tej części mojej wypowiedzi techniki, przepisu, który daje szczęście i pozwala utrzymać to na dłużej. Powiem krótko, bo część z tych rzeczy była już omawiana w poprzednich miesiącach właśnie w Wymarzonej T V. O części mówiłam ja, o części mówiły osoby przede mną, które są współzałożycielami Wymarzonej T V. Więc odsyłam, a teraz przepis.
Mamy cztery rzeczy bardzo ważne, ale piąta jest najważniejsza. Po pierwsze, jest to praktykowanie wdzięczności. Tak jak praktykujemy uważność każdego dnia, tak też możemy praktykować wdzięczność. I mamy punkt numer dwa. Żyj tu i teraz. No tak, Pan Bóg dał nam oczy, żebyśmy patrzyli do przodu, a nie oglądali się za siebie. Hmm, więc nie patrz zbyt długo na tą przeszłość, tylko patrz na przyszłość. Patrz na to, co jest do przodu. Numer trzy to otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Oni mają wpływ na Twoje życie. Nie wiem, czy pamiętasz zasadę, o której wspominałam w którymś z odcinków poprzednich. Zasada pięciu osób, którymi się otaczasz, mówi o tym, że jesteś średnią z tych pięciu osób. Więc otaczaj się tymi pozytywnymi osobami, żeby te negatywne osoby nie ściągały cię w dół. Jeżeli masz wśród swoich znajomych więcej osób, które są negatywne, to zacznij powoli zmieniać środowisko. Numer cztery to dbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, a tym samym zażywaj ruchu. <laughs> Dbaj o siebie każdego dnia, a jeżeli jesteś zdrowy bądź uważasz, że jesteś zdrowy, to po prostu profilaktycznie dbaj o siebie. I to, co najważniejsze, powiedziałam pięć, to przepis piąty, który daje nam power do szczęścia na zawsze. Czyli posiadanie celu w życiu. Ten cel nadaje życiu głębsze znaczenie i motywuje do działania, do działania, do życia. Chce się rano wstać, chce się coś robić, chce się nagrać coś dla kogoś, żeby dać sobie i innym szczęście. Czy teraz już wiesz, jak uzyskać i utrzymać szczęście? Podziel się z innymi. Może właśnie to szczęście będzie się mnożyć, kiedy się z nim podzielisz. Zapraszam za tydzień do kolejnej części o szczęściu oraz wysłuchiwania rzeczy, które mają do przekazania inne osoby z Wymarzonej T V.
Szczęścia, szczęścia, szczęścia. Pozdrawiam, Izabela Prałat.